Siemano wszystkim, z tej strony Lukas. Witam serdecznie na moim kolejnym odcinku. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz. O, sorry, misklik. A teraz zaczynamy. Turniejowy trafił, turniejowy niefajny. O. Pit. O, super. Nie wiem, co on robi. O, nice. Tak może robić. Ważne, że wygrywa. Coś mi tu strzecz.
Let's go.
A, super. Kurczę. To nie jest dobrze, jak takie coś się dzieje już w tej rundzie.
We must move.
O, już mam pomysł na kolejny odcinek. Tak sobie właśnie myślę. Kurczę, wiedziałem. No, to jest najgorsze uczucie. Please go right. Ja pójdę na lewo, żeby nie robił pleców po prostu. A ile, kurczę, ile? 34. Ajajaj. No co jest? W ogóle mnie nie stać na kałacha. To jest najgorsze, że to może być. Że mnie nie stać na kałacha. Dobra, baj tutaj. A. No i coś dostał.
I am throwing a flashbang.
Ty no, flash taki nowoczesny.
Na godziny, o której godzinie to oglądacie? Ja to nagrywam o pierwszej 11. Wow, nice. Ważne, że wygrywa, no to. Thank you. Skinka brega, ale jest kill, to się liczy.
They shall regret this day.
Dzisiaj taki jeden skrzydłowy w sumie. Kurczę, boję się, że jak to wychylę, to dostanę w ryj od razu. Wiedziałem. Palony murek, no nie mogę.
Let us be quick.
O, wygrałem. No i git. Tak można grać. Tak. Faktycznie 5 HP.
Let's go, my friend.
Chociaż, ale ważne, że wygrałem. Bo to się liczy. No, no i pięknie.
I am planting the bomb.
Jezus. To jest kwestia już późnego grania. I go library. W sumie pójdę, co tu się klika? Idę do biblioteki. To będzie najlepszy możliwy sposób. Przeczekam ich. Oni zaraz mnie tu będą puszować. Bardzo szkoda.
They're gonna wish they were never born. Throwing flashbang.
Short. No i no co jest? Same HEDY. Jeszcze mi coś do oka wpadło. Słabki mi coś się dzieje ze słuchawkami. Nice. Chociaż, że on coś robi. Po co ty mi kupujesz to? Ja bym w sumie kupił coś takiego. Idę tutaj.
Come on, come on, chop chop.
Bo w sumie nie tutaj, tylko pójdę. O. Zrobię coś takiego. Nice. No on nie ratuje. On ma...
Deploying flashbang.
Jest taki dobry, czy on po prostu ma farta? No. No. 1700 godzin. Thank you. Ja mu dziękuję za wszystko, co tylko mogę.
Remove any doubts in your head. Throwing fire.
Mamy to.
Flashbang.
Kozak.
Let's go. Incendiary out. Smoke. Throwing fire. Throwing smoke.
Sfejkuję go, że niby poszedłem. O, to zadziałało. Kozak. Oni teraz mogą puszować. He may be push.
We're on.
Więc robimy tak.
Incendiary. Grenade out.
Tak.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Nice.
Job well done there, son.
A wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Siemano.